Witam serdecznie. Dziś przybliżę Wam życiorys mało znanej albo bardzo znanej postaci z uniwersum Marvela, jaką jest Lizard. Tak więc zaczynajmy. Dr Curt Conors był naukowcem, chirurgiem wojskowym. Niestety podczas wojny w Wietnamie stracił rękę. Kiedy powrócił do Ameryki, został naukowcem specjalizującym się w fizjologii gadów. Podczas swoich badań odkrył, że niektóre gatunki jaszczurek potrafią zregenerować utracone kończyny. Stworzył więc serum, które miało przywrócić utraconą rękę. Bez wahania przeprowadził eksperyment na sobie, przez co jego ręka odrosła. Niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem, gdyż serum miało efekt uboczny, mianowicie nasz dobry doktorek zmienił się w dwumetrowego jaszczura. Umiejętności. Lizard jest bardzo silny, zwinny i szybki. Potrafi on chodzić po ścianach z dużą prędkością. Dzięki długiemu i silnemu ogonowi może atakować na dystanse, utraconą kończynę oraz inne ciężkie rany. Posiada on również umiejętności telepatycznego kontrolowania gadów, ale tylko w zasięgu 1,5 km. Dzięki wyostrzonym pięciu zmysłom jest niezwykle niebezpieczny. To by było na tyle. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć!